Yo, what's up, z tej strony Lupkurc i dzisiaj zrecenzuję dla Was amerykański niszczyciel czołgów szóstego tieru, jakim jest Hellcat. I w pierwszej części tego, tego filmu mm, opiszę Wam jego statystyki oraz porównam, porównam go z moim osobiście ulubionym mm, T D-kiem na tym tierze, czyli radzieckim Su sto na dziale sto milimetrów. No cóż, może zacznę od tego, że Hellcat, co do Hellcata miałem bardzo, mm, bardzo duże oczekiwania, ponieważ uchodzi on za czołg bardzo, bardzo dobry. No, w praniu, powiedzmy, wyszło, mm, wyszło kilka rzeczy, które mi się w nim nie podobają, ale nie zmienia to faktu, że jest to czołg bardzo dobry. Więc zacznijmy od jego statystyk. Statystyki wytrzymałości pięćset siedemdziesiąt punktów H P. Jest to o dziesięć mniej od Su sto, no czyli wiadomo, ilość bardzo mała, no ale jest to w końcu tank destroyer szóstego tieru, no nie można tutaj oczekiwać zbyt wiele. Jeśli chodzi o prędkość maksymalną siedemdziesiąt dwa kilometry na godzinę, co w porównaniu z i tak dosyć mobilnym Su sto, które ma pięćdziesiąt, no to jest ogromna różnica. Prędkość to jest jedna z wielu zalet Hellcata. Jest to niesamowita prędkość jak na, jak na niszczyciel czołgów, wręcz chyba niespotykana. Ale no, jest jeden mankament, prędkość do tyłu tylko dwanaście kilometrów na godzinę na wstecznym. To nawet Su sto ma czternaście. No czyli to jest, to jest ta pierwsza zasadnicza i bardzo doskwierająca wada tego pojazdu. No czyli niestety o ile do przodu on zapierdziela, aż się kurzy, to niestety do tyłu jest już kiepsko. Waży on tylko dwadzieścia ton. No a to przez to, że praktycznie nie posiada on pancerza. No zobaczcie, dwanaście przecinek siedem milimetra pancerza z każdej strony na korpusie. No to jest w porównaniu do Su sto to w ogóle jakieś tam nieporozumienie, tutaj nie ma, nie ma w ogóle czego porównywać, ale no za to mamy tą mobilność spowodowaną brakiem wielkiej masy. No innymi słowy, jeśli chodzi o Hellcata, no, no może jeśli chodzi o wieżę, no to możemy tutaj ewentualnie dostrzec jakieś tam rykoszety od czasu do czasu, bo ten przód wieży to jest siedemdziesiąt sześć milimetrów.
A właśnie, no powiedziałem wieża. Jest to niszczyciel czołgów posiadający wieżę, co jest dosyć hipsterskim, jakby to powiedzieć, hipsterską cechą dla w ogóle niszczycielów czołgów. Su sto niestety nie posiada takiego udogodnienia. No ale cóż, musieli twórcy chyba nad czymś zbalansować, no bo Tedek z wieżą i wszystkim innym dobrym to już by była przesada. No dobrze, jeśli chodzi o pancerz, no to tutaj jeśli macie Hellcata naprzeciwko sobie, nie krępujcie się, ładujcie mu pociski odłamkowo burzące i one powinny wejść spokojnie w korpus, tylko trzeba uważać, żeby tam w gąsienicę czasem nie trafić. Nawet w wieżę, no może pród przod... Psz... <laughs> Przepraszam, ee, za wyjątkiem przodu wieży ee, wszędzie powinny wejść te nawet pociski odłamkowo burzące, a apeki no to już wiadomo wszędzie. Więc jeśli chodzi o pancerz, no to, to jest spoko. No i tutaj w tej chwili nasuwa się moja taka propozycja grania nim. Jako że mamy no, tą prędkość do przodu bardzo dobrą, a prędkość cofania mamy bardzo słabą, wówczas kiedy wyje- ja, kiedy chowam się za jakąś przeszkodą, na przykład za jakimś kamieniem i wyjeżdżam na przeciwników, robię to po prostu tyłem, bo nie ma najmniejszego znaczenia, czy stoję do przeciwnika przodem, tyłem, bokiem, on zawsze mnie przebije. Więc po prostu mogę sobie wyjeżdżać tyłem, bo o ile to, jak szybko wyjadę z, za ten kamień jest, no nie jest aż tak istotne, to bardzo ważnym jest to, że kiedy zostaję przyspotowany, muszę się jak najszybciej cofnąć za ten kamień, ponieważ Hellcat jest bardzo łatwym celem, bo wszyscy wiedzą, że go przebiją, więc zazwyczaj kiedy tylko się pojawi, jest zaraz na nim focus fire, więc no, taka, taka moja, powiedzmy, dygresja. A propos tej, tej no, minimalizowania tej, tej wady, jaką jest prędkość cofania. No dobrze, jeśli chodzi o mobilność, no to tutaj dwadzieścia dwa przecinek siedem koni mechanicznych na tonę, to jest świetny, świetny stosunek, trzydzieści stopni obrotu. No tutaj mamy nieco, nieco mniej od Su sto, no ale umówmy się, tutaj mamy ten obrót jeszcze wieży, który jest szesnaście stopni na sekundę. No łącznie nam to daje czterdzieści sześć stopni obrotu, czyli no, ciężko jest go objechać, chociaż te szesnaście stopni na sekundę, no to to jest kolejna, e, powiedzmy, dosyć odczuwalna wada Hellcata. Ta wieża obraca się bardzo, bardzo wolno. W momencie, kiedy zostaniemy zdetrakowani, no to każdy czołg praktycznie w grze może nas objechać, bo nie jesteśmy w stanie nadążyć za nim z obrotem wieży. Ale no umówmy się, to jest niszczyciel czołgów. W ogóle fajna, fajna sprawa, że ma tą wieżę, więc no nie ma tutaj sensu narzekać. To tutaj, jeśli chodzi o opór dla gruntu, no to tutaj no, taka przeciętna sytuacja.
Jeśli chodzi o zasięg widzenia, trzysta siedemdziesiąt metrów, jest to więcej niż, niż posiada Su sto. Jest to świetny zasięg widzenia, moim zdaniem, dla niszczyciela. Ja osobiście używam na nim i siatki kamuflażowej, i, i lornety, czyli zestaw kampera. Świetnie się spisuje na tym czołgu moim zdaniem, jeszcze maksymalizując ten zasięg widzenia, możemy sobie spokojnie sami podspotować i będąc jeszcze wy-, niewykrytym w krzakach prowadzić ostrzał. No to, o czym mówiłem, trzysta sześćdziesiąt stopni obrót wieży. No przy, w przypadku Su sto on może obracać na boki tylko po dwanaście stopni to działo, więc no to jest gigantyczna przewaga Hellcata. Ale przechodzimy do działa. Działa, które no troszkę mnie rozczarowało. dwieście czterdzieści średnich obrażeń, to jest tam spoko. Mm, jeśli chodzi o Su sto, to mam dwieście pięćdziesiąt, na tym dziale oczywiście sto milimetrów. Nie mówię tutaj o tej sto dwudziestej dwójce, której, za którą ja nie przepadam. Ja zdecydowanie wolę grać z działem sto milimetrów. Czyli no nieznacznie więcej uszkodzeń ma Su sto, ale to są takie średnie uszkodzenia, powiedzmy. Jeśli chodzi o penetrację, tylko sto sześćdziesiąt milimetrów. <clears throat> Na szósty tier, no nie jest to tragicznie mało, ale powiedzmy sobie szczerze, że no to jest niszczyciel czołgów. Tutaj te sto siedemdziesiąt pięć to jest optymalne, jakie ma na przykład, jakie ma Su sto. A oczywiście są te deki, które mają znacznie więcej, nawet ponad dwieście już na tym tierze, więc no wówczas Hellcat naprawdę to chyba jest wśród wszystkich niszczycieli czołgów najsłabsza penetracja na tym tierze. No niestety, ale nie ma tego złego. Mamy dwieście czterdzieści trzy na pocisku podkalibrowym. Oczywiście zawsze wożę ze sobą bodajże osiem pocisków podkalibrowych, bo w momencie, kiedy rzuci nas na ósme tiery, a często się takie coś zdarza, no to wtedy się przydają i te dwieście czterdzieści trzy w zupełności wystarcza. <clears throat> Jeśli chodzi o prędkość pocisku, jedyne osiemset pięćdziesiąt metrów na sekundę na pocisku na standardowym A P K u, no to jest bardzo mało, no niestety. Odczuwa się, że te pociski lecą dosyć wolno. Nawet Su sto tutaj szczyci się lepszą tą prędkością pocisku. No i coś, co mi się dosyć... Kolejna wada tego pojazdu, no to D P M, czyli ilość potencjalnych obrażeń, jakie możemy zrobić na, na minutę, to niecałe tysiąc siedemset, co dla Su sto to jest prawie dwa tysiące. No różnica kolosalna, powiedzmy sobie szczerze. No to wynika oczywiście z kiepskiego e, czasu przeładowania, no bo to jest osiem i pół sekundy e, czasu, przecelow-, czasu przeładowania, a na przykład Su sto ma prawie sekundę mniejszy, a zwróćmy uwagę, że Su sto ma również lepszy damage, więc pod tym względem działo Su sto jest znacznie lepsze. No ale oczywiście e, Hellcat ma też swoją przewagę, jeśli chodzi o to działo, a mianowicie jeśli chodzi o celność zero przecinek trzydzieści pięć do zero przecinek cztery, no to nie jest jakieś super snajperskie działo oczywiście, ale zdecydowanie wystarcza, żeby przymierzyć z dalszej odległości. To jest taka dobra celność jak na T D K. Jeśli chodzi o czas przycelowania, no to to jest chyba, e, zaryzykuję stwierdzenie, że najlepszy aspekt tego pojazdu, czyli jeden przecinek siedem sekundy, e, czas pełnego przycelowania, lepszy od Su sto i myślę, że lepszy od każdego innego T D K na tym tierze. No to jest naprawdę przyjemne, ten, ten celownik skupia się natychmiastowo. Tutaj coś, czego statystyki, których jak widzimy, jak widzimy, nie widzimy, czyli opuszczanie i podnoszenie działa. No tutaj Hellcat zdradzę, że ma dziesięć stopni, więc to jest naprawdę kolejny, kolejny świetny aspekt tego pojazdu. Na górzystych mapach, zwłaszcza otwartych, Hellcat fenomenalnie się spisuje właśnie dzięki temu opuszczaniu działa. No dzięki temu również jego gra nim przypomina raczej e, grę medem, no coś takiego pomiędzy med a tedek, czyli no mm, nie wiem, raczej kampimy z daleka, ale raczej korzystamy z mobilności, korzystamy z depresji działa. I to wychodzi naprawdę fajnie przy takiej bardzo specyficznej grze, podczas gdy no, Su sto jest no, praktycznie ograniczony tylko do kampienia z tyłu, no chyba że rzuci nas na topkę, no to wtedy sobie możemy lecieć na pałę. Kolejna rzecz, o której rzadko wspominam w moich opisach czołgów, to jest liczba amunicji, jaką możemy zabrać na rundę. Jest to zaledwie trzydzieści pocisków dla Hellcata. No zobaczycie wkrótce w bitwie, jak to wygląda w praktyce. Niestety, że to bywa uciążliwe i już miałem kilka bitew, gdzie po prostu zabrakło mi amunicji, nie miałem czym strzelać, bo te trzydzieści, trzydzieści pocisków przy kampieniu z dystansu i przy uwzględnieniu tego, że no wiadomo, nie każdy pocisk trafimy, e, zwłaszcza kiedy przeciwnika widzimy tam dosłownie jakiś urywek i próbujemy mu strzelić raz, drugi, trzeci, nie trafiamy, no to ta, ta amunicja schodzi naprawdę błyskawicznie. Więc polecam nie brać na przykład za dużo pocisków odłamkowo burzących na bitwę. No, ja wiem, że one się czasem przydadzą, ale no, umówmy się, lepiej jest zabrać więcej tych A P ków albo A P C R-ów. No dobrze, jeśli chodzi o współczynnik kamuflażu, tutaj mamy dziewiętnaście procent kiedy stoimy, piętnaście i pół procent w ruchu, no i prawie sześć i pół procent w momencie, kiedy oddaje, w momencie oddawania strzału. To jest bardzo dobry współczynnik, jedna z Też jeden z większych zalet tego pojazdu. Aczkolwiek w porównaniu do S U sto, no tutaj tylko w momencie, kiedy S U sto jedzie, jest bardziej mm, widoczny od Hellcata, tak w momencie, kiedy stoi, w momencie oddawania strzału, ten współczynnik jest niższy na S U sto, co jest dla mnie w sumie dosyć sporym zaskoczeniem, bo Hellcat charakteryzuje się świetnym kamuflażem, więc no nie spodziewałem się, że S U sto będzie akurat pod tym względem lepszy. No i cóż, to chyba będą wszystkie statystyki. Teraz zapraszam Was już na bitwę Hellcatem, żebyśmy zobaczyli, jak to wszystko wygląda w praniu. Ok, i witam już w bitwie. Oto jest nasz Hellcat, na którym, jak widzicie, mam już dwa paski, przepraszam, dwie gwiazdki na lufie. Tak się on prezentuje z każdej strony. No i jedziemy. Co my tutaj mamy? Siódme tiery, czyli matchmaking taki sobie. pięćdziesiąt procent szans na zwycięstwo. Mapa Zatoka Rybacka, jedna z najlepszych map na tego typu pojazd. Pojazd, który świetnie spisuje się właśnie na górzystym terenie, kiedy możemy wystawiać tylko wieżę i szybko się cofać. Oraz ze świetnym kamuflażem, a jest tutaj sporo miejsca do kampienia w krzakach, co za chwilę oczywiście zobaczymy. Hmm, tutaj nie mam przestrzału, nawet nie próbuję strzelać w ruchu, szkoda amunicji. Jak widzicie, mamy, włożę tutaj tylko dwadzieścia apeków. No i cóż, zajmujemy pomału tą pozycję, którą będziemy zajmować przez większość tego, tej bitwy, ponieważ będą, będzie ona na początku taka dosyć statyczna. Ok, tutaj są już te krzaki. No i, no i nasi przeciwnicy szybko tutaj już podjechali. Nie spodziewałem się, że tak szybko tutaj będą. No i ten Stewart strzelił nas raz za sto trzydzieści, ale szybko mu odpowiedzieliśmy za dwieście sześćdziesiąt sześć, czyli w sumie dobry, dobry deal dla nas. <clears throat> Praktycznie dwa razy więcej uszkodzeń mu zadaliśmy niż sami otrzymaliśmy, więc, więc ten wyjazd nie był aż taki, taki katastrofalny, tym bardziej, że przyspotowaliśmy dla naszej drużyny. Teraz M sto trzy, przepraszam, nie M sto trzy, tylko M sześć zniknęła za budynkiem. Strzał z, w T trzydzieści dwa. No i zobaczcie, ta celność czterysta metrów, no udało się strzelić w lighta, więc e, tragiczna nie jest. Crusader podjeżdża blisko. O właśnie. No i w tym momencie zobaczyliście e, świetną, świetne wykorzystanie e, tej, tego opuszczania działa. Ja wam to może za chwilę e, zademonstruję, a może nie w tej chwili, bo przycelowuję. Jak przestanę przycelowywać, to wam to pokażę, o co mi chodzi.
Ok, no teraz niestety za budynkiem zniknął ten, ten A M X. A, no niestety. Ale w tej chwili mamy już S U sto pięćdziesiąt dwa, czyli pchają się na nas, a my sobie spokojnie z ukrycia. Ten, te S U sto pięćdziesiąt dwa, on nie wie o naszej obecności, ponieważ jest tutaj tyle krzaków, które nas zasłaniają, że nie jest w stanie. Teraz Sturer Emil. No jak widzicie, szturm naszych przeciwników. O, pierwszy strzał oddałem szybko, ponieważ nie, nie przycelowałem do końca w tego Sturer Emila, ponieważ zauważyłem, że patrzy na mnie. A nie mam tutaj jeszcze załogi wyszkolonej, nie mam żarówy po prostu na dowódcy, więc bałem się, że on może mnie... A wszyscy wiemy, jakie ma Sturer Emil działo, mógłbym je zdjąć na strzała, więc wolałem nie ryzykować, strzelić bez przycelowania i od razu się cofnąć. A teraz jest to, o czym chciałem wam pokazać, czyli e, powiedzieć. To opuszczanie działa w takim, to jest idealne miejsce dla Hellcata. Zobaczcie. Praktycznie przeciwnicy widzą nam tylko wieżę. Wieżę, która swoją drogą nie jest aż tak tragicznie opancerzona, więc jakieś tam piąte tiery czy czwarte tiery mogą mieć problemy z przebiciem jej. Ale bardziej tutaj chodzi o to, że przeciwnik z odległości tam, no nie wiem ile to jest metrów, czterysta trzydzieści metrów, czy nawet pięćset trzydzieści, jaki jest ten Sturer Emil, no znacznie trudniej jest trafić w taki cel niż w taki cel. Więc y, dlatego warto jest to wykorzystywać. Plus oczywiście te, te krzaczorki, które tutaj y, nam pomagają pozostać w ukryciu. Okej. No, Sturer Emil wystrzelił, jednak mnie widział. I zobaczcie teraz ten czas skupiania. Y, jeden przecinek siedem sekundy. Praktycznie celownik skupiony natychmiastowo. Teraz P Z S F L. Um, wykończony na, e, jako blind shot. Kolejny blind shot w Panterę M dziesięć. I teraz T dwadzieścia osiem H T C w tutaj słaby punkt. Słabym punktem jest oczywiście ten cycek z prawej, jak i z lewej strony. No i teraz niestety odbi-, odbicie się. No i pragnę zwrócić Wam teraz uwagę, no może za chwilę. Jestem oczywiście za krzakami, w zupełności bezpieczny, pomimo że on jest ode mnie dwieście trzydzieści metrów, to nie widzi mnie. Kolejny strzał e, spenetrowany i w tej chwili może zatrzymam. Zobaczcie, mam, mogę strzelać sobie w tej chwili w M sto, y, przepraszam, w M sześć. Jest to pewny, pewny cel, w który na pewno trafię i na pewno przebiję. Ale co ja robię? Nie strzelam w M sześć. Mnie bardziej interesuje ten T dwadzieścia osiem H T C. Co prawda, no, w tej chwili odbiłem się i następny pocisk również się odbije. Ale w takim, w takiej sytuacji zawsze patrzcie na to, który przeciwnik jest, yy, jest groźniejszy. Ten H T C jest siódmym tierem, który jest bardzo dobrze opancerzony. O, w tej chwili przebity i zniszczony e, dzięki naszej pomocy. Mm, w takich sytuacjach myślcie sobie, czy ta M sześć jest jakimś super w-, w-, groźnym przeciwnikiem? No nie, no to jest tylko szósty tier, e, na, przy siódmotierowym matchmakingu.
W dodatku, no powiedzmy sobie mm, szczerze, w takim miejscu nie jest specjalnie groźny, a ten H T C mógł naprawdę sporo krwi napsuć. Teraz no, próba strzelu. Aha, no i zobaczcie kolejną rzecz. Ile mi zostało amunicji? Tylko trzy pociski odłamkowo burzące. Jeszcze nie wystrzeliłem żadnego pocisku podkalibrowego, aczkolwiek żałuję, bo powinienem już w tego H T C K, e, to zrobić. E, no i cóż, e, zostało mi dwa H E ki, e, dwa, mm, pociski odłamkowo burzące, których jeszcze, jeszcze nie użyłem. No ale jak widzimy, no wyprztykujemy się z amunicji, a jest jeszcze, jest dopiero osiem do dziesięciu. Ok, teraz M sto trzy, e, przepraszam, M sześć, <laughs> nie wiem dlaczego. I zobaczcie, ten świetny czas przycelowania. No i zostały mi tylko dwa, e, pociski odłamkowo burzące. Normalnie bym w niego strzelił, spróbowałbym strzelić, e, na ślepo, ale w tej chwili ma, miałem tak mało amunicji, że stwierdziłem, nie, zaoszczędzę ten pocisk i bardzo dobra decyzja, bo i tak tą M sześć potem dorwę. <laughs> Ale no cóż, już dwa tysiące dwieście obrażeń plus jakieś tam blind shoty i O I Exp, e, no, którego myślę, że wykończymy nawet za P K. Mm, bez problemu, przebity, bardzo słaby pancerz jak na Japończyka. Oczywiście ten pancerz dopiero się zaczyna od O I na następnym tierze. O I Exp jest jeszcze bardzo słabo opancerzony, to jest duże pudło po prostu. No i jest wyżej wcześniej wspomniana M sześć, bez przycelowania praktycznie, y, bardzo szybko oddany strzał dzięki temu świetnemu czasu skupiania. Okej, więc w tej chwili mm, jest to mapa, e, Zatoka Rybacka. Jest to jedna z najlepszych map właśnie na Hellcata. Teraz, no niestety bardzo pechowo, e, strzelałem, strzeliłem, strzeliłem, przepraszam, w bok tego, tej M sześć. I znowu to samo. Dwóch przeciwników, e, i trzeba wybrać w takim, e, w takim układzie, w kogo lepiej strzelać. No ja zdecydowałem się, że ten Su sto jest groźniejszy, ale nie dlatego, że jest, są tierem tym samym. Zobaczcie na ich statystyki. E, Su sto M posiada, e, tysiąc sześćset W N osiem, Pantera ma siedemset W N osiem, więc znowu to samo. E, trzeba wybrać groźniejszego przeciwnika. No i oczywiście ja wybrałem, e, że jest nim właśnie Su sto, e, M jeden. Ale oczywiście w tej chwili widzę Panterę, więc, e, więc ładuję do Pantery. Cztery pociski podkalibrowe mi tylko zostały, chociaż drużyna już pomału prze-, przechyla szalę zwycięstwa na swoją korzyść. Mm. Okej, no i praktycznie ostatni albo przedostatni strzał w Panterę. Wykończenie Pantery. No w tej chwili żałuję, że nie załadowałem H E K, bo mogłem go z pociskiem odłamkowo burzącym wykończyć. No i, e, Su sto jeden M.
Aj, no niestety nie wylosowało damage'a i zostało mi tylko, zobaczcie, dwa pociski odłamkowo burzące. Wystrzeliłem wszystkie A P C R i wszystkie A P ki. Eee, no, no i w tej chwili próbuję przyspotować tego, ten Su sto, e, so, Su sto M jeden. Mm, oczywiście z zachowaniem ostrożności, nie wynikających z mało H P, bo ja spokojnie przetrwałbym jego jeden strzał i myślę, że ta bitwa jest już wygrana bez problemu. Ale bałem się troszeczkę, e, ze względu na to, że nie mam go za bardzo <laughs> tutaj czym zniszczyć, bo tylko te dwa, e, H E-ki. Mm. No, więc, e, tak to wygląda. No właśnie mówiłem o mapie Zatoka Rybacka. Jest to jedna z kilku map po prostu stworzonych dla Hellcata. Mapy górzyste z wieloma krzakami, w których możemy się schować. E, otwarty teren, gdzie możemy kampić, wykorzystując kamuflaż. E, mapa właśnie Zatoka Rybacka, mapa stepy, e, Malinówka. To są takie po prostu doskonałe mapy, e, w których Hellcat po prostu czuje się jak ryba w wodzie. No i mamy, e, wcześniej wspomniane Su sto jeden M, już tutaj zajechane, czterdzieści H P. Myślę, że spokojnie go nawet z H E K wykończę, więc jadę, e, jadę na pałę. Ok, szybkie przycelowanie. E, Szturer Emil trafił mu w gąsienicę, e, a ja wykończyłem. No i jaka jest w tej chwili sytuacja? Moi drodzy, został mi je ostatni pocisk w magazynku, e, i jest to pocisk odłamkowo burzący. Mam sporo H P, mogę się nie przejmować, e, czy przeciwnicy, e, czy przeciwnicy mnie, e, zniszczą, czy przeciwnik mnie zniszczy jednym strzałem, bo jest to niemożliwe. Su osiemdziesiąt pięć <laughs> nie jest w stanie tego zrobić. E, no i w tej chwili pojawił mi się w głowie taki pomysł. Wiem, że jest jakiś, e, medal, nie wiem, Fadima czy kogoś tam, e, który, mm, który dostaje się za wykończenie ostatniego przeciwnika ostatnim strzałem. I dlatego bardzo zależało mi na tym, żeby wykończyć właśnie tego przeciwnika. E, jak nie wiem, czy zauważyliście wcześniej na czacie, mm, jeden z naszych przeciwników zdradził pozycję swojego, e, kolegi z drużyny, czyli Su osiemdziesiąt pięć B. Jest on, e, jak mm, tamten wspomniał, na D cztery, czyli, e, w tym miejscu. No, oczywiście no, zaufam mu i udam się w tamto miejsce, e, na pewniaka, sprawdzić, czy to Su osiemdziesiąt pięć faktycznie tam jest. No i jest, faktycznie. E, może nie dokładnie na D cztery, ale... No i niestety ma on całe dwieście sześćdziesiąt jeden H P. No czyli jest niestety, e, sytuacja skomplikowana.
To może w tej chwili spauzuję i powiem, o czym myślałem. Ok. S U osiemdziesiąt pięć, dwieście sześćdziesiąt H P. Nie jestem raczej w stanie go przebić tym H E-kiem od przodu. H E ma bodajże pięćdziesiąt, no czterdzieści pięć milimetrów przebicia. Nie jestem w stanie niestety przebić, e, jego pr-, z przodu go H E-kiem. Ewentualnie mogę mu zadać tam z pięćdziesiąt damage'a. Więc muszę go albo zajechać, na co się no, nie zdecydowałem. Tutaj no, chciałem go zajechać, ale stwierdziłem nie. To zbyt ryzykowne, ponieważ on się raczej zdąży obrócić. Albo stwierdziłem, ok, jest druga opcja, pozwolę tej M sześć raz go trafić, a sam wykończyć, po prostu zebrać chamsko fraga, ale ten medal jest tak cenny i jeszcze nigdy nie udało mi się go zdobyć, że no, postanowiłem właśnie tak zrobić. W tej chwili, no niestety, za późno, ale zobaczcie, czternaście H P i się tu niestety zatrzymał i zaraz Sturer Emil go wykończy. No, straszny, straszny pech naprawdę, e, że nie udało się go wykończyć. Była tutaj szansa, e, tutaj był, e, przestrzał na chwileczkę, ale no niestety zatrzymał się i postanowił cofnąć. Gdyby te S U osiemdziesiąt pięć pojechało dalej, wówczas to ja bym, e, w tej chwili świętował swój szósty frag, specjalistę oraz właśnie ten medal. A nie pamiętam, nie pamiętam jak się ten medal nazywał. Mm, Okej, no i teraz <laughs> ciekawe ujęcie. E, Hellcat w krzakach, czyli w swoim naturalnym środowisku na koniec rundy. Praktycznie zebraliśmy jeden strzał, ale całą rundę kampiliśmy z bezpiecznej odległości, z wykorzystaniem siatki kamuflażowej oraz, oraz lornety, czyli zestawu, który ja osobiście preferuję na tym czołgu. Mam jeszcze oczywiście dosyłacz, czyli mm, przyspieszenie szybkostrzelności. Według mnie szybkostrzelność jest największą wadą tego pojazdu. Słaby D P M, no niestety. Próbuję to rekompensować jakoś tym dosyłaczem. Ja z zasady staram się, jakby to powiedzieć, nie używać modułów dla czołgów poniżej siódmego tieru, ponieważ uważam, że jest to e, strata pieniędzy. No niestety w tym przypadku byłem zmuszony to zrobić, bo ten, ta szybkostrzelność była tak słaba, że już kupiłem ten dosyłacz za te dwieście tysięcy, <laughs> jakoś odżałowałem sobie. Więc no, ale nieważne, czołg naprawdę polecam. Gra się nim, no tak jak mówiłem, no trochę jak medem, trochę jak T D-kiem. Świetny kamuflaż, świetna depresja działa, wieża obrotowa, e, świetna celność, skupianie. Działo generalnie no takie na plus, no ale ma też swoje słabe, swoje minusy, czyli prędkość obrotu wieży, prędkość do tyłu tylko dwanaście kilometrów na godzinę, e, no i ten, ta słaba szybkostrzelność, więc No, czołg naprawdę, naprawdę dobry, ale, ale na, nie jest jakiś super O P, świetny pod każdym względem. No i oczywiście brak pancerza, no bo <laughs> tutaj um, nie spodziewajmy się za częstych rykoszetów, mówiąc delikatnie. Tak więc dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. No i zapraszam na kolejne z gry World of Tanks. Niech moc będzie z Wami.